Dzień doberek, z tej strony Gabi i witam ponownie na moim kanale. Dzisiaj zapraszam Was na kilkudniowego vloga. Jest sobota, prawie 15 i słuchajcie, dzisiaj na godzinę 15:30 idę na warsztaty takie pilatesowo-kuchenne. Będą to i zajęcia z dietetykiem, i jednocześnie pilates na reformerach. To będzie trwało mniej więcej 2,5 godziny i szczerze mówiąc nie mogę się doczekać, bo to będzie coś całkowicie nowego, a ja się bardzo wkręciłam w ten pilates, także mam nadzieję, że będzie mi się podobało. Dzisiaj tak naprawdę cały dzień nagrywałam współpracę, trochę posprzątałam, pisałam scenariusze, ogarnęłam siebie, także wydaje mi się, że takie po prostu codzienne obowiązki i codzienne moje życie. Wczoraj też miałam konkretnego doła, także cieszę się, że dzisiaj humor jest o wiele lepszy. No i chodźmy się przebrać, żeby zdążyć być na czas i niczego nie opóźnić. Okej, słuchajcie, robię takie ujęcie z kanapy całkiem inaczej niż zazwyczaj, bo zazwyczaj stawiam ten statyw, już biorę tutaj mikrofonik, wszystko, no bo staram się być full profesjonalna, ale to nie o to chodzi. Właśnie będę montowała tą współpracę, którą dzisiaj nagrywałam. Powiem Wam, że jest taka kwestia, która bardzo cieszy mnie, dlatego że w przyszłym tygodniu jadę do domu dziecka. I to jest rzecz, której bardzo pragnęłam, wyczekiwałam wytrwale. Stresuję się, oczywiście, że się stresuję, ale ja jestem człowiekiem, który pragnie po prostu obcować z ludźmi w taki sposób, że mogę im pomagać i być dla nich i na tym chcę się skupić przede wszystkim, więc cieszę się, że czuję się gotowa, mimo iż mogę się spotkać z różnymi sytuacjami, różnymi jakimiś tam wątpliwościami po drodze, więc na pewno nie będzie łatwo, ale myślę, że będzie to bardzo potrzebne mi, mojemu sercu i po prostu będę się czuła, że mogę się gdzieś spełniać. A słuchajcie, jak było na warsztatach właśnie, no bo tak nic nie powiedziałam, przecież tylko wróciłam i od razu tutaj usiadłam. Powiem Wam, że było naprawdę niesamowicie. Ja jestem po prostu zachwycona, naprawdę. Tym bardziej, że ja jestem osobą, która miała bardzo różnorodną relację z jedzeniem. I mam wrażenie, że dopiero od pewnego czasu wychodzę na prostą, słucham swojego ciała, po prostu jem, po prostu jem. Nie katuję się, kiedy jestem głodna, to jem, kiedy nie jestem, to nie jem, ale też nie, że tak doprowadzam swój organizm do skrajnego głodu, bo ja też robiłam takie rzeczy. Ja miałam też problemy z jedną kwestią zaburzeń odżywiania, która jakby ja bardzo w nią wpadałam i wypadałam. Wiecie, o co chodzi? Że nigdy nie byłam w takiej dużej skrajności, że faktycznie mogę powiedzieć, że chorowałam. Tak mi się wydaje przynajmniej. No ale ta moja relacja z jedzeniem nie do końca była zdrowa i dopiero ona wychodzi na prostą, to jest cały czas w procesie.
Ale jestem bardzo z tego powodu zadowolona. Ja też jestem osobą, która jak się stresuje, to nie je. Nie mam tak, że zajadam stres, wręcz przeciwnie, ja wtedy po prostu nie umiem jeść. Nie mam ochoty jeść i mogę się głodzić, bo po prostu, nie wiem, chyba tak w taki sposób reaguję. Jest to trudne, ale mam wrażenie, że odkąd gdzieś potrafię regulować te swoje emocje, jest o wiele lepiej. Więc to, jak bardzo te zaburzenia, w ogóle wiele takich kwestii jest powiązana z naszą psychiką, to jest niesamowite, naprawdę. Tak jak kiedyś usłyszałam takie zdanie, że nie wyzdrowiejesz w miejscu, w którym zachorowałeś. I ja mam wrażenie, że ostatnio to zdanie do mnie wraca tak intensywnie, od którego momentu zaczęłam być taka chora. I nagle sobie myślę, aha, zaczęłam chorować, kiedy poszłam na terapię. Jest to bardzo dziwne, dziwne, że to wszystko ma swoje aż tak intensywne podwiązanie. Widzę, jak po prostu kwestia psychiczna, kwestia samopoczucia, bezpieczeństwa, spokoju w sercu, w głowie, przestrzeni, jak bardzo stabilność emocjonalna, po prostu to, co mamy w głowie i w sercu, wiąże się z tym po prostu, jak to potem wychodzi na zewnątrz, jak reaguje nasz organizm, jak bardzo jest to wszystko powiązane, naprawdę, to jest coś niesamowitego. Ale dobra, po takiej krótkiej pogadance lecę do pracy. Niezwykle mi się dzisiaj podobało, to był taki mega, mega budujący czas. Myślę, że jak będą kolejne warsztaty w jakimś temacie, który będzie znów mnie interesować, to się zapiszę z przyjemnością, bo bardzo, bardzo miło mi tam było. Naprawdę. I cieszę się, że mogłam się czegoś nowego dowiedzieć znowu, bo ostatnio tylu rzeczy ciekawych się dowiaduję, że to jest coś niesamowitego. No ale co, to chyba wszystko. Idę pracować, a dalsze moje życie zobaczycie później. <laughs> Jadę szybko do mojego chłopaka i słuchajcie, powiem Wam, że tak mi się podoba ten nowy album od Seleny Gomez, że ja po prostu cały czas look at me now w randomowych momentach w ciągu dnia po prostu. Pakujemy się i jedziemy. Witam się z Wami w niedzielę. Wczoraj już się nie odezwałam. Myślałam, że się odezwę w nocy, jak wrócę, ale słuchajcie, zasnęłam u swojego chłopaka. Po prostu już chyba byłam tak <laughs> padnięta i przemęczona wszystkimi bodźcami ostatnich 2 tygodni. No i dzisiaj rano się obudziłam, wstałam i tak naprawdę ja zaraz znowu wyjeżdżam z tego swojego mieszkania. Tak jak widzieliście, po prostu zjadłam śniadanie, przeczytałam kawałek książki i rano już tak naprawdę u swojego chłopaka udało mi się wstać i zaczęłam powoli pracować. To jest bardzo plus tak naprawdę tej działalności w internecie, że często możesz w każdym momencie, gdzie jesteś, coś zacząć robić. Ma to swoje plusy i minusy. No i na przykład ja dzisiaj rano zaczęłam już pisać scenariusz i udało mi się napisać scenariusz do filmu na YouTube. Tak naprawdę, słuchajcie, ten film na YouTube ma być opublikowany dzisiaj.
Wytrzymajcie kciuki, bo ja nie wiem, jak ja to zrobię, żeby dzisiaj on był opublikowany, ale chciałabym, żeby mi się udało. Fakt, że już mam cały scenariusz i już mniej więcej wiem, jak on będzie wyglądał, no to wydaje mi się, że to już jest duża część pracy, przynajmniej za mną. Dzisiaj też jestem zaproszona na obiad do swojego chłopaka, także będę jechać i powiem Wam, że te weekendy to są ostatnio takie dla nas po prostu, tym bardziej jak jest weekend bez studiów moich. No i kolejna sprawa, jak na przykład w tygodniu nie mamy czasu się spotkać, mamy obydwoje jakieś swoje obowiązki, widzimy się na przykład czasem na 10 minut, a czasem wcale, więc te weekendy i fakt takiego spowolnienia, no to bardzo mi z tym dobrze i ciepło na sercu, bo on mnie bardzo tak spowalnia i powoduje, że ja jestem tu i teraz. Też mi się przypominają wakacje, bo my w wakacje praktycznie cały czas byliśmy razem. No to wiecie, to też inaczej jak potem w takim roku szkolnym, obowiązkach szkolnych, życiowych, pracowniczych, no po prostu masz tego czasu o wiele mniej i to jest zrozumiałe. Gdzieś obydwoje siebie wspieramy w naszych aktywnościach, no ale wiadomo, że też pragniemy spędzić ten czas po prostu razem ze sobą, wspólnie w takich codziennych sytuacjach. Plan na dzisiaj to taka slowly niedziela, słuchajcie. Będzie obiad, idziemy na spacer, wieczorem idziemy na mszę, dzisiaj będę też cały dzień montowała film, także tak naprawdę taka bardzo spokojna niedziela, z czego bardzo się cieszę. Jeszcze z tej pogody za oknem, słuchajcie, sprawdziłam pogodę dzisiaj na najbliższy tydzień, nawet ją udostępniłam u siebie na Instagramie, na Insta Stories, że przez cały tydzień ma nie być temperatura niższa niż 20 stopni. Ja po prostu jestem tak przeszczęśliwa, że to jest coś niesamowitego, naprawdę. Tym bardziej, że ja już tak pragnęłam takiego słońca, wiosny, ale takiego nie ogromnego upału, tylko właśnie tej przejściowej pogody. Także po prostu mnie bardzo coś takiego nakręca, napala, w sensie na taką radość dużą. I nie wiem, czy też widzieliście, ja ostatnio widziałam kilka nawet takich memów od psychoterapeutów, że kiedy przychodzi do Ciebie człowiek na terapii, kiedy jest zima i kiedy nagle wyjdzie słońce i on mówi, że wszystkie jego problemy zniknęły. I oczywiście jest to takie bardzo prześmiewcze, ale faktycznie tak się dzieje, że kiedy wychodzi słońce, mamy jakieś takie duże poczucie, że wszystkie problemy nagle znikają, nagle już w ogóle nic nie ma znaczenia. To jest coś niesamowitego, naprawdę. I słuchajcie, dzisiaj też się bardzo ucieszyłam, bo w tym tygodniu byłam na sesji zdjęciowej kobiecej. Dziewczyna z mojego miasta potrzebowała też modelki, a ja z przyjemnością chciałam, bo też mi się zdjęcia przydadzą, nie będę oszukiwała, że nie. Ja bardzo lubię pozować, bardzo lubię ten proces. Byłam też rano na makijażu u mojej Martyny właśnie, u której pewnie pamiętacie, że byłam na lekcjach makijażu i też możecie ją kojarzyć po prostu, moją Martynę, którą po prostu uwielbiam całym sercem. I co? I naprawdę dostałam te zdjęcia i my mamy taki problem z wyborem. Jestem po prostu pod wrażeniem. Jestem pod wrażeniem, nie spodziewałam się, że w ogóle to będzie takie wow. No, a zapraszam Was na niedzielę.
Witam się z Wami w poniedziałek, w tym nowym tygodniu, wielkim tygodniu. Słuchajcie, powiem Wam, że wczoraj już się nie odzywałam, dlatego że ten dzień faktycznie wyglądał tak, jak ja Wam powiedziałam rano. Nacieszyłam się tym czasem bez telefonu, bez mediów, chociaż i tak montowałam i wczoraj już udało mi się wrzucić film na YouTube, także bardzo się cieszę, więc jeżeli nie widzieliście Clean With Me, to serdecznie zapraszam. Jest niezwykle krótki, szczerze mówiąc znowu myślałam, że wyjdzie dłuższy, ale zawsze kiedy nagrywam w tle taki voice over, to zawsze okazuje się, że zrobię za krótki scenariusz, więc mam wrażenie, że jestem chyba nauczona tych krótkometrażowych treści i o wiele dłużej zajmują mi takie vlogi, kiedy siedzę i mówię, niżeli te, które nagrywam w tle. Myślę, że wiecie, o co chodzi. I wczoraj wieczorem myślałam, że coś do Was powiem, ale powiem Wam, że byłam taka niespokojna wewnętrznie i teraz podam Wam taki mój trik, który ja stosuję. Po pierwsze to jest fakt, żeby już wieczorem nie wchodzić na te social media, zrezygnować z tego, bo to naprawdę dodaje bardzo dużo bodźców, ale i kwestia tego, żeby mieć notes pod ręką. Naprawdę ja kocham notesiki, notesy, karteczki. Myślę, że kto zna mnie, ten wie, a zresztą nawet jeżeli mnie obserwujecie, to też wiecie. Ten zeszyt pochodzi z TK Maxx. Tak naprawdę moje ulubione zeszyty są właśnie stamtąd. Okej, przejechał samochód. Właśnie stamtąd są moje ulubione zeszyty. Jeszcze ten jest cytatem właśnie z listu do Koryntian, Do everything in love, także ja się stuprocentowo z tym zgadzam. I słuchajcie, moim trikiem jest to, że kiedy ja czuję, że nadchodzi taki przypływ wszystkiego, kiedy jestem wewnętrznie bardzo niespokojna, po prostu aż mnie trzęsie wewnątrz, tym bardziej, że ja miałam bardzo często takie bóle nerwowe, nerwobóle, to powiem Wam, że wtedy biorę kartkę i zapisuję wszystko, co mi siedzi w głowie. I ja totalnie nie stosuję się wtedy do żadnej stylistyki, do polskiego, do tego, czy to jest poprawne, czy niepoprawne. Po prostu piszę. Piszę naprawdę wszystko. Okej, dręczy mnie poczucie, że nie jestem wystarczająca, dręczy mnie ilość rzeczy do zrobienia, to zaczynam wypisywać te rzeczy. Dręczy mnie ten temat, ten temat, ten temat. Kiedy ja realnie popatrzę na tą kartkę, widzę, co jest tak naprawdę moim obecnym problemem, a co nie, a co jest tą chwilową myślą, co jest tym, co może jest po prostu niełatwe dzisiejszego dnia, dzisiejszego wieczoru dla mnie, ale niekoniecznie jest takim moim głębokim i trwałym problemem. To jest coś, co mogę polecić każdemu. No i wczoraj właśnie tak usiadłam i powiem Wam, że zauważyłam, że moim dużym problemem było to ilość rzeczy, którą mam do zrobienia, po prostu chodziła mi po głowie i ja czułam, że nie podołam. I kiedy ja te wszystkie rzeczy sobie wypisałam na dwóch stronach i filmowe pomysły na najbliższy tydzień, zrobiło mi się o wiele łatwiej, o wiele lżej i mam wrażenie, że taki ciężar ze mnie trochę spadł i ja mam wszystko zapisane i czuję, że po prostu mam gdzie zerkać w razie co. Kolejną sprawą jest fakt, że właśnie nadchodzą święta i powiem Wam, że dla mnie od Mam wrażenie, że zaczęło się po daty, to te święta nie są w ogóle dla mnie jakąkolwiek radością. Zeszły rok jeszcze bardziej mnie przeorał i po prostu nie mam ochoty na święta. Bardzo mnie boli ten czas, nie jest dla mnie łatwy, nawet już teraz jak o nim mówię, to chce mi się płakać, więc mam takie poczucie, że w tym tygodniu będzie dużo we mnie sprzecznych emocji, że z jednej strony będę się cieszyła tym słońcem, tą pogodą, codziennością, ale wiecie, święta to jest taki po prostu trudny czas. Przez wiele względów. Dla mnie to nie są łatwe tematy, których ja bardzo unikam, no ale to jest taki trudny tydzień dla mnie. Ale z drugiej strony pokazujących mi, że ja wiem, że poradzę sobie w każdej sytuacji. Wiecie, o co chodzi? Mam też ogromne to poczucie, że tyle, ile przeżyłam, tyle, ile doświadczyłam, że z każdego gówna wyjdę. <laughs> Po prostu, jakkolwiek dziwnie to nie brzmi. Dobra, koniec, bo po prostu nie chcę się dzisiaj rozklejać, ale chcę być z wami po prostu w takich vlogach bardzo szczera i na tym mi chyba najbardziej zależy. No bo nie będę oszukiwała, że jak są krótkometrażowe vlogi, takie minutowe na TikToka, ja nie mam czasu nawet podzielić się często jakimiś swoimi innymi przemyśleniami, tym bardziej, że minuta to jest bardzo mało, żeby powiedzieć coś więcej od serca. Także wykorzystuję trochę te vlogi, żebyście i może mnie lepiej poznali, ale i wiedzieli, że chociaż codzienność mam piękną, to jak każdy mam swoje problemy, swoje walki, które nie są łatwe. Co chciałam powiedzieć? Idziemy, słuchajcie, na spacer odnośnie planu na dzisiaj. Trochę się tym pocieszę. Dzisiaj będzie super dzień, dzisiaj będzie piękny dzień. Nie mam żadnych aktywności zaplanowanych na zasadzie lekarzy, pilatesu, tańca ludowego czy tego typu. Tym bardziej, że w tym tygodniu mam tych aktywności całkiem sporo, powiem Wam. Dlatego, że czeka mnie <laughs> wizyta u ginekologa, u stomatologa. Polecam się badać, jeżeli macie zaległe badania, chociaż wiem, że ceny są kosmiczne, dlatego że no, prywatne umawianie się po prostu kosztuje. Ale idźcie, idźcie, lepiej, żebyście poszli się przebadać, niżeli kupili sobie kolejną bluzkę. Serio, ja jestem tego zdania. Słuchajcie, kapie mi z nosa. Ja jestem definitywnie tego zdania i uważam, że naprawdę no warto się badać i coraz częściej widzę te filmy, że dziewczyny, idźcie się badać i cieszę się, że jest po prostu coraz większe propagowanie tego i brak wstydu po prostu w tym temacie. Także polecam iść. Mam też w tym tygodniu terapię, mam 2 razy pilates, taniec ludowy i jadę do wolontariatu. Także ten tydzień będzie też taki dość, wydaje mi się, że aktywny. Będę też nagrywała, mam plan zacząć z nową serią, skończyć kurs z rolek, który sobie wykupiłam, także też będę dzisiaj nad tym pracowała. To chyba wszystko. Tutaj już była taka dłuższa pogadanka, no i zapraszam dalej na moje życie, moją codzienność.
Byłam właśnie w Biedronce i tak jak widzieliście, mój ulubiony dział to jest ten z książkami i zdradzę Wam mój taki sposób, co ja robię, żeby nie kupować ich, bo ja potrafię popadać w takie coś, że widzę jakąś książkę i od razu ją kupuję, zwłaszcza z książkami mam taki problem. Ja robię zdjęcie i mam folder w telefonie książki do przeczytania i kiedy ja zrobię zdjęcie, tam dodam tą książkę, to wiem, że kupię ją dopiero w momencie, w którym przeczytam inne. I nieważne, jaka jest teraz cena, staram się nie patrzeć na to, bo po prostu ja wiem, że to mam nie kupić, ale w rzeczywistości to nie jest dobre rozwiązanie. A druga rzecz, trochę mi się zrobiło głupio, bo słuchajcie, była kolejka na kasy samoobsługowe i ja po prostu patrzyłam w dół, miałam słuchawki, weszłam bokiem, przeprosiłam taką panią, która jakby stała tak z bokiem z rodzinką, z dziećmi, przeprosiłam i zeszłam do drugiej kasy. I ja nie wiedziałam, że tam dalej za mną były dwie osoby. I jest mi tak głupio, serio, ja nie znoszę takiej sytuacji, ale się po prostu nie rozejrzałam. Dobrze, że miałam tylko 3 produkty, wzięłam te 3 produkty i wyszłam, ale ja dopiero pod koniec, jak wychodząc już z tymi zakupami, zobaczyłam, że po prostu tam za mną te dwie panie były. Niekoniecznie za mną, tylko tam bokiem, tak jak ja nie stałam i nie widziałam tej kolejki. I to są takie sytuacje, że mnie po prostu tak ściska, a z drugiej strony pokazuje mi to, żeby nigdy sytuacyjnie nie oceniać człowieka, że wiecie, często jest tak, że mówimy, ale się wepchał, ale coś tam, ale jak zwrócimy uwagę, to nagle ta osoba powie, ojeju, przepraszam, nie widziałem, bo naprawdę takie sytuacje się dzieją. Ja sama ilekroć po prostu z roztrzepania czy jakiegoś zamyślenia, no tak jak teraz, weszłam całkowicie po prostu od innej strony, no i trochę mi wstyd, ale mam nadzieję, że ten wstyd zaraz mi minie. Słuchajcie, wejdziemy jeszcze do kilku sklepów, bo chcę znaleźć prezent, który chcę skompletować i tak naprawdę wiem mniej więcej, czego poszukuję, także mam nadzieję, że coś znajdę. Dzień doberek, słuchajcie, tak jak widzieliście, ja już poranek zaczęłam bardzo ciężko. No i tak jak myślałam, jest we mnie masa po prostu różnorodnych emocji i ten dzień czuję, że po prostu będzie trudniejszy. Planem na dzisiaj jest pilates, wizyta u ginekologa, terapia, spotkanie z koła naukowego, nagrywki filmu, dlatego że no już skończyłam ten kurs, także mniej więcej czuję i chyba wiem co i jak i jakbym chciała robić. Zresztą ja ostatnio często poruszałam ten temat, że ja bardzo bym chciała, żeby za moimi treściami szła jakaś wartość. I dlatego też zależy mi na tym, żeby tworzyć wartościowy content, mówić o jakichś ważniejszych problemach społecznych, trudniejszych, ale jednocześnie wszystko w takim zdroworozsądkowym stylu, bez diagnozy, bez wymądrzania się, bez robienia z siebie nie wiadomo kogo.
Mam wrażenie, że po prostu takich profili wbrew pozorom jest i dużo, ale i jednocześnie mało. No i jakoś tak nie siedzi mi robienie po prostu pustych rzeczy tylko. No i słuchajcie, mam nadzieję, że dzisiaj uda mi się nagrać pierwszy film z nowej serii. Dzisiaj też już nagrałam polecajkę książkową, właśnie z takiego mojego punktu. Ja tutaj zawsze sobie siadam i nagrywam i lubię to miejsce, dlatego też przesunęłam kanapę, bo ona, nie wiem czy pamiętacie, była o wiele bliżej, a to właśnie przez to, że ja nie miałam tutaj miejsca, ani na to, żeby się porozciągać, ani na to, żeby tutaj sobie nagrywać przy oknie, a jednak przy oknie, no to światło jest najlepsze, nie oszukujmy się. Także tak, jest 8:30, chyba 35, zaraz się ubieram i lecę na pilates. Mam nadzieję, że to też mnie tak trochę uspokoi, pozwoli wejść w głąb. W ogóle wczoraj w łóżku wieczorem miałam czytać, a w końcu puściłam sobie Naruciaka i poszłam spać. Od 2 dni jakoś chyba nie czytałam nic i też tak się czuję, że mi tego brakuje. Niby słucham audiobooka, ale to nie jest to samo, co usiąść z książką i mam nadzieję, że może dzisiaj uda mi się to zrealizować. Powiem Wam, że ja chyba tego vloga <laughs> nazwę po prostu nie lubię świąt. Serio, bo no po prostu nie. Nie, mam usiąść i zaplanować, co wkładam do koszyczka. I już mnie to zadanie przerasta. Przerasta mnie, no tak. Prawdziwe problemy. Ja wiem, że ktoś może się zaśmiać, ktoś może uważać, że przesadzam. No i jeszcze dodatkowo denerwuję się ginekologiem. Ja ogólnie się stresuję ginekologiem. Ja wiem, że to jest jego praca, ale mnie to bardzo krępuje i już chcę być po. Serio. Dobry wieczór, witam się z Wami teraz. Byłam na terapii, byłam też na poprawę humoru, na sushi z moim chłopakiem i dzisiaj jest naprawdę już dzień i taki wieczór, w którym ja nie wiem, co ja mam powiedzieć. Wydaje mi się, że po prostu chyba w takich momentach najlepiej nie mówi się nic. Dzisiaj jestem złamana po całości. Zobaczymy. Ja też na razie nic nie wiem, więc wydaje mi się, że to wszystko, co mogę powiedzieć. Chyba ten dzień przejdzie do historii moich dni. Mam nadzieję, że po prostu wszystko będzie dobrze. I nie wiem, co więcej mam tutaj rzec. Ale na takie pozytywne zakończenie zapraszam do subskrybowania, lajkowania tego kanału, komentowania i do usłyszenia w kolejnym odcinku. Mam nadzieję, że trochę weselszym niż ten dzisiejszy.